Zadbaj o swoją kondycję. Czas na cardio.
Ja dzisiaj od samego rana intensywnie, jak sobie postanowiłam wczoraj wieczorem, że wstaję, robię trening, tak zrobiłam, chociaż były zawahania, jak zadzwonił budzik, niemniej jednak podniosłam swoje cztery litery i zaczęłam działać. I powiem Wam szczerze, że to jest coś cudownego. Już Wam kiedyś mówiłam we vlogu, chyba w poprzednim bądź jeszcze we wcześniejszym, że roznosi mnie aż. Natomiast dobrze, bo mam dzisiaj bardzo dużo do zrobienia. Zaraz jadę na skrzypce, natomiast później jak wrócę, to muszę nagrywać lookbooka, a to jest mega wyczerpujący film, więc dużo energii się mi sprzyda. Mam nadzieję, że teraz każdego dnia będę wstawać no, o tej szóstej trzydzieści i te pół godziny treningu zrobię, bo tak jak mówię, no od razu inne samopoczucie, inne nastawienie do życia, zdecydowanie czuję się lepiej. Także mega, mega mnie to cieszy. Do tego jeszcze z rana dwie szklanki wody z cytryną, później śniadanko pyszne, kawka, zresztą wszystko widzieliście. No, takie poranki to ja bym chciała mieć codziennie, więc mam nadzieję, że motywacji mi nie braknie. Ale jest bludas. A więc biorę torebulę, torebulę i jadę. Wróciłam właśnie z zajęć, biorę się za nagrywki. Natomiast byłam jeszcze przelotem w R T V A G D, bo musiałam tam mamie coś kupić. I przy kasie wisiały karty pamięci razem z adapterem sześćdziesiąt cztery giga za dwadzieścia złotych. dwadzieścia bądź dwadzieścia pięć, jakoś tak, nie mam paragonu, więc Wam nie powiem. No ale właśnie około tej kwoty, więc byłam w szoku, bo to się naprawdę opłaca. Także nawet się nie zastanawiałam i od razu wzięłam, bo mi do nagrywek jest potrzebna bardzo duża ilość kart pamięci, żeby, wiecie, nie przerywać nagrywania w trakcie, nie usuwać jakichś tam zaległych materiałów, nie przedłużać, że tak powiem, tylko po prostu, no na przykład vloga nagrywam na tej karcie, inny film na tamtej i wszystko mam wtedy fajnie posegregowane. Jeżeli też poszukujecie w miarę tanio kart pamięci, no to może jeszcze zdążycie i w R T V A G D Taka promocja. Ja już skończyłam nagrywać, minęły trzy i pół godziny. No i tutaj właśnie ta druga strona YouTube'a, czyli to, czego wy nie widzicie. Film trwa kilka minut, a nagrywa się go kilka godzin. Ja czuję się tak wypompowana, bo tego typu filmy pochłaniają bardzo dużo energii i mimo, że ja rano, wiecie, zrobiłam trening i byłam naprawdę tak pozytywnie nastawiona, naładowana tą energią i tak dalej, i tak dalej, no to jednak jestem mega zmęczona, ponieważ ten film po prostu pochłonął całą moją energię, którą miałam, więc teraz muszę zrobić sobie kawkę, ugotować ziemniaczki, zjeść obiadek i zabrać za montowanie, ale szczerze powiedziawszy nawet nie mam na to ochoty, żeby ten materiał odpalać w programie, więc na pewno najpierw wezmę się za składanie vloga, a później dopiero właśnie za tego lookbooka. Niemniej jednak na pewno się okaże, że któraś ze stylizacji wyszła nie tak, jakbym chciała, więc będę musiała pewnie we środę bądź w czwartek nagrać ponownie. Ale to już wiecie, tam jedną, dwie stylizacje dograć to nie problem. Dzisiaj wiecie, zamiast podzielić sobie nagrywanie tego filmu na kilka dni, tak jak zazwyczaj to robiłam w przypadku lookbooków, to nie, ja wszystko naraz i teraz po prostu jestem padnięta, także kawa to jest coś, czego potrzebuję i mam nadzieję, że mi pomoże. W piątek udało mi się zrobić paznokcie. Ja ostatnio robię regularnie tymi hybrydami, które mnie nie uczulają. Natomiast ostatnie dwa tygodnie miałam bardzo intensywne i ściągnęłam hybrydy, natomiast nie miałam czasu zrobić nowej, ale w piątek w końcu mi się udało i sobie zrobiłam. Ja skórek nie wycinam, jak widzicie, zresztą odpycham i w ogóle wybrałam taki super brązowy, jesienny kolorek. Bardzo, bardzo mi się podoba. Ja już kawkę sobie tutaj piję i mam nadzieję, że zaraz mi się polepszy i dostanę zastrzyk energii. W Rossmannie też kupiłam dwa wkłady do dzbanka filtrującego. Ja mam ten z Dafi, więc muszę zaraz wymienić, ponieważ już mi świeci się na czerwono. I od razu informuję właśnie, że czas najwyższy. Tutaj z boku jest właśnie taka informacja, co jakie światełko znaczy, więc ja już, jak widzieliście, mam czerwone, także wymieniam. Już mam nowy i teraz trzeba zresetować przez pięć sekund. Ok, i od tego momentu już Wam liczy miesiąc do wymiany.
No i witam Was w kolejnym dniu, mamy wtorek. Ja dzisiaj znów rozpoczęłam swój dzień od treningu, natomiast było zawahanie, jak zadzwonił budzik, czy może jednak dzisiaj odpuścić i robić co drugi dzień, ale koniec końców podniosłam się swoje cztery litery i zabrałam do roboty. Bardzo mnie to cieszy, bo najgorzej to, wiecie, wstać, a później już leci z górki. Znów mam bardzo dużo energii do spożytkowania, ale spokojnie mam co robić cały dzień, tak naprawdę gdzieś z jakimiś przerwami pracuję, więc energia jest potrzebna. Ale w ogóle pokażę Wam, co mi się wczoraj przydarzyło. Odpaliłam kominek i poszłam do kuchni. Wracam, a tu po prostu patrzcie, co się stało. Wosk wszędzie. E, tutaj w tym tea lighcie również. No i myślałam, że może Kuba, wiecie, walnął y, szufladą i gdzieś tam się wylało. Ale przyglądam się bliżej, a tutaj kominek po prostu pękł. I wszystko się tutaj wybrudziło, w środku zresztą również. Musiałam się przekręcić, żebyście mieli jaśniej, bo pod światło nagrywałam. A więc jeżeli chodzi o to, kogo to jest wina, to niestety moja, ponieważ zachciało mi się włożyć tutaj takiego dużego tea lighta, ja Wam dam dla porównania. Taki włożyłam do kominka, a powinno się wkładać tej wielkości. Natomiast stwierdziłam, że ten kominek jest taki duży i ma tą miseczkę też taką dużą. No nie pomyślałabym, że może od tego tea lighta większego po prostu kominek pęknąć. Także no niestety moja wina. Ale właśnie jak będę miała przerwę dzisiaj pomiędzy moją pracą, to pojadę i kupię nowy kominek, no bo co mam zrobić? Dobrze, że tam było parę sztuk, więc mam nadzieję, że nie zostały wykupione. Gdyby Was podkusiło, żeby zmienić tea light tutaj na taki duży, to nie róbcie tego. Tak właśnie mi się wydawało, że skrobał w drzwi. Cześć! Ale pięknie świeci słoneczko! A jak zimno! Hejo!
W piątek przyszło mi jeszcze zaległe zamówienie z AliExpress. Zapomniałam już w ogóle, że te gąbki zamawiałam, bo to było chyba już z dwa miesiące temu. Natomiast spoko, bo mi się jakoś tam nie spieszyło. Ja Wam bardzo polecam te gąbeczki iMagic. Postaram się wkleić w opisie linka do nich. Gdybym zapomniała, to piszcie w komentarzu i Wam wtedy wstawię. Chcę Wam pokazać, jak one wyglądają w środku, przynajmniej jedną sobie otworzę. Możecie sobie zamówić różne kształty. Ja tutaj akurat zdecydowałam się na jedną taką ściętą i tutaj od dołu również, natomiast ta, nie chcę jej otwierać, ale jak widzicie, troszkę prześwituje, jest to takie typowe jajeczko. W tym momencie też używam do makijażu tej w kształcie jajeczka z iMagic, natomiast nie będę Wam pokazywać, bo jest już trochę brudna i nie mogę no, dobrać tych takich przebarwień różnych od podkładu. Niemniej jednak są to gąbeczki, które nie wpijają Wam dużej ilości podkładu. Jak możecie zobaczyć, chyba za dużo Wam tutaj nie opowiem, bo widzę, że mój piesek chciałby... Co chcesz? Na łóżko? Wracając do gąbeczki, tutaj możecie zobaczyć z bliska jej porowatość i bardzo ładnie ta gąbeczka rozprowadza podkład na twarzy, tworzy taki efekt bardzo wygładzony. No, jest to jedna z najlepszych chyba gąbeczek, jakie ja miałam okazję używać. Bardzo, bardzo Wam polecam, nawet na próbę sobie zamówcie jedną. Ona chyba piątkę kosztuje. Nawet można znaleźć tańsze aukcje, jak się dobrze poszuka i jest naprawdę godna polecenia. Dobra, jednak żeby nie być gołosłowna, to Wam tyle pokażę, że właśnie ta gąbeczka jest teraz u mnie w użyciu. Już od jakiegoś czasu w ogóle nic się nie niszczy. Poza jedynie tym, że nie mogę jej już tak ładnie domyć, mimo że codziennie po makijażu ją olejkiem czyszczę, to jednak gdzieś tam już no, miała prawo się zabarwić i niestety no, wygląda jak wygląda, ale nadal sprawuje się świetnie. No i właśnie możecie sobie nawet porównać, bo przed chwilą tą czyściłam, jak wygląda po namoczeniu wodą, jak dużo rośnie.
No i niestety właśnie byłam w tym ogrodniczym, ale kominków z Yankee już nie ma, tylko zostały te z wytłaczanymi kwiatami, a ja takiego nie chcę. Chciałabym czysty, więc chyba teraz siądę i od razu zamówię, bo oni nawet nie wiedzą, kiedy będzie dostawa, a ja bym bardzo chciała już go mieć.
Jak co wtorek jestem w terenie, więc kawka musi być.